Cześć! Miło mi, że jesteście ze mną w kolejnym odcinku. Dla osób, które są tutaj nowe, przedstawię się. Mam na imię Iwona. Jesteście na kanale Siecioweczka. W dzisiejszym odcinku chciałabym poruszyć temat jeansów z szeroką nogawką. Jak wiecie, są to bardzo popularne spodnie w tym sezonie. Myślę, że nawet można powiedzieć, że najmodniejsze. Jeżeli obserwujecie ofertę sklepów, a także konta modowe na Instagramie, to na pewno zauważyliście, że jest naprawdę mnóstwo takich inspiracji właśnie ze spodniami z szeroką nogawką. Ja już od jakiegoś czasu szukam sobie takich spodni, ale no jeszcze nie udało mi się znaleźć tych idealnych, więc pomyślałam, że zrobię to z Wami i dacie mi znać, które spodnie leżą na mnie najlepiej. Przygotowałam do dzisiejszego odcinka aż osiem par jeansów właśnie ze z szeroką nogawką, takich wiecie, szwedów. E, będą to jeansy z Zary i ze Stradivariusa. Znalazłam tam najwięcej takich e, krojów. E, będą jeansy w rozmiarze trzydzieści sześć, jedne będą trzydzieści cztery. Ogólnie starałam się jeansy dobierać tak, by nadawały się też do pracy, więc starałam się raczej je dobierać pod takim kątem, żeby nie miały dziur, przetarć, żeby były podłożone. Oczywiście nie wszystkie takie będą, bo naprawdę różne mi się jeansy spodobały. Jeżeli jesteście zainteresowani taką treścią, jeżeli też sobie szukacie, wiecie, tych idealnych, najlepszych jeansów, zapraszam do oglądania dalszej części odcinka. Jeżeli odcinek Wam się spodoba, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Także jedziemy z pierwszą parą. Postanowiłam, że przegląd jeansów rozpocznę od Zary, z której mam aż pięć par spodni. Będę jeansy mierzyć do butów o takiej wyższej podeszwie. Mierzyłam, podeszwa ma z tyłu pięć centymetrów. To są trampki z Bershki. Jeżeli Wam się podobają, to są jeszcze dostępne w sklepie. Ogólnie uważam, że takie buty najbardziej pasują do spodni właśnie z szeroką nogawką. Buty w sensie, że mają zaokrąglone noski. Wtedy to naprawdę fajnie wygląda, ładnie się układa. I fajnie, żeby buty miały też właśnie taką trochę wyższą podeszwę. Natomiast jeżeli nosicie buty sportowe z niską podeszwą, to też nie ma problemu, tylko wiadomo, że długość spodni trzeba wtedy sobie odpowiednio dobrać. Dodam jeszcze, że ja mam sto sześćdziesiąt cztery centymetry wzrostu, więc Będziecie miały takie przełożenie na Wasz wzrost, jeżeli chodzi o długość spodni. Dobrze, pierwsze spodnie. Są to spodnie oczywiście z Zary, tak jak powiedziałam. Mają e, rozmiar trzydzieści sześć. Ogólnie bardzo fajne spodnie. Muszę przyznać, że nie ma się tutaj za bardzo do czego przyczepić. Jedyną wadą tych spodni to jest to, że mają bardzo szeroką opaśnicę, natomiast w biodrach leżą dobrze i nie wiem, czy rozmiar trzydzieści cztery uratowałby sytuację. Ogólnie musiałabym do nich nosić pasek. Słuchajcie, mają taki standardowy, granatowy kolor, idealne dżinsy do pracy. Mają też fajny materiał, taki gruby, mięsisty, taki wiecie, taki typowy denim. Ja ich raczej sobie nie zachowam, bo szukam bardziej takich modowych jeansów. Do butów sportowych układają się w porządku, z przodu wyglądają ładnie, z tyłu długość też jest ok. Standardowe jeansy, które ogólnie nie rzucają się w oczy, ale wiecie, są taką, są takim bazowym elementem naszej garderoby. Mam na sobie kolejne jeansy z Zary. Te są w rozmiarze też trzydzieści sześć, kosztowały sto dziewiętnaście złotych. Ogólnie uważam, że są na mnie za szerokie. Mogłam spokojnie zamówić trzydzieści cztery i prawdopodobnie bym się w nie zmieściła. Są trochę za szerokie w biodrach, tutaj nogawki też nie leżą idealnie i w pasie też jakieś dwa centymetry spokojnie można byłoby zabrać. Ogólnie fajny jeans, całkiem ładny kolor. Na dole mają surowe wykończenie, czyli nie są podkładane. Nie do końca mi się podoba to, kiedy w nich chodzę i robi się tutaj taki trójkącik. Natomiast jak stoję, układają się całkiem dobrze. Być może w mniejszym rozmiarze czegoś takiego by nie było. Na butach nie do końca mi się podoba takie ułożenie spodni na butach. Wolę, jak nogawka więcej zakrywa buta. Na pewno trzeba byłoby je trochę skrócić. Do mojego wzrostu są zdecydowanie za długie. Dużo lepiej by wyglądały według mnie z butami na obcasie. Nogawki leżą w porządku, układają się całkiem dobrze. Na pośladkach też wygląda to w sumie w miarę ok. Materiał jest gruby, mięsisty, także nie powinny się za szybko zniszczyć. Mam na sobie już trzecie dżinsy z Zary. Dodam jeszcze tylko, że poprzednie pary były z wysokim stanem i to takim naprawdę wysokim, który sięga powyżej pępka, tak samo te. Wracając do tych jeansów, te są w rozmiarze trzydzieści cztery. Powiem Wam szczerze, że wcześniej zamówiłam rozmiar trzydzieści sześć i były całkiem na mnie sporo za duże, więc udało mi się jeszcze przed kręceniem tego materiału zamówić rozmiar trzydzieści cztery i dotarły. Także prezentuję Wam dżinsy właśnie w tym rozmiarze.
Uważam, że leżą po prostu idealnie. Te mi się naprawdę podobają dżinsy. Kolor mają ładny, taki, wiecie, bardzo jasny niebieski denim. Naprawdę fajnie to wygląda. Leżą bardzo ładnie. Jedyny minus tych jeansów to jest to, że są po prostu na mnie za długie i musiałabym je uciąć. Ale jeżeli chodzi o górę, to jest po prostu mistrzostwo świata. Materiał jest gruby, taki mięsisty. Także no, muszę przyznać, że rozważam zachowanie tych jeansów, bo są naprawdę fajne, bardzo dobrze się w nich czuję. Pomimo tego, że denim jest taki, wiecie, dość twardy, to są wygodne, można w nich spokojnie siedzieć. Mam na sobie czwartą już parę spodni. Są to też spodnie z Zary. W rozmiarze trzydzieści sześć, kosztowały sto dziewiętnaście złotych. Bardzo fajne spodnie, inne niż poprzednie, a to ze względu na tą bardzo szeroką nogawkę. Są opisane w Zarze jako palazzo i w pełni się z tym zgadzam. Mają idealnie szeroką nogawkę, która nam zakrywa buta, kiedy stoimy. Świetna długość właśnie do takiej wysokości butów. Jeżeli jesteście wyższe ode mnie, to też będą dla Was dobre, bo naprawdę są to bardzo długie spodnie. W pasie leżą dobrze, mogłyby być troszeczkę ciaśniejsze, ale to wiecie, to są już naprawdę milimetry. W biodrach też się układają dobrze. Myślę, że właśnie one tak powinny leżeć, że są tutaj troszeczkę takie luźniejsze. Na pośladkach też leżą całkiem fajnie. Z tyłu też nogawka się układa bardzo dobrze. Muszę przyznać, że Zara w tym roku naprawdę fajne ma wykroje, które bardzo dobrze leżą z tyłu. Nie falują się, wiecie, w okolicy kolana. I jestem wręcz zaskoczona, że właśnie dżinsy w różnych rozmiarach leżą bardzo, bardzo dobrze, tak? Bo niektóre są na mnie za duże, a mimo to nie ma żadnych, wiecie, takich dziwnych fal. Materiał jest dość gruby, taki też mięsisty, jak, tak, tak samo jak i w poprzednich spodniach z Zary. Także dostajemy tu całkiem fajny denim. Ogólnie spodnie są na plus, jeżeli, wiecie, szukacie takich e, fajnych, wiecie, z modowych spodni, które będą się wyróżniać na rynku, no to e, ja ogólnie polecam takie właśnie palazzo. Na pewno nie zostaną niezauważone, wiecie, na ulicy jak wyjdziecie. Mam na sobie już ostatnią parę jeansów z Zary, czyli w sumie jest to piąta para. Są to spodnie w rozmiarze trzydzieści sześć, kosztowały sto dziewiętnaście złotych.
Mają całkiem ładny kolor, taki wiecie, błękitny denim. Są też uszyte właśnie z takiego grubego materiału. Leżą średnio, <laughs> muszę przyznać, że leżą średnio, przynajmniej na mnie. Nie układają się dobrze z przodu. Coś tu się dzieje w okolicy zamka, tak jakby było, wiecie, za dużo materiału, nie wiem, coś chyba z tym krojem jest nie tak. W pasie są za szerokie, w biodrach trochę też, więc spokojnie mogłabym się pokusić o rozmiar trzydzieści cztery. Najbardziej w tych spodniach nie podoba mi się ich długość, a to dlatego, że uważam, że są po prostu za krótkie. Szczególnie właśnie do takich sportowych butów o podwyższonej podeszwie. Wiecie, jeżeli jesteście niższy ode mnie albo nosicie buty sportowe po prostu z niską podeszwą, to być może będą leżeć naprawdę fajnie. Nadszedł czas na dżinsy ze Stradivariusa. Ogólnie te spodnie, które mam na sobie, nie do końca spełniają moje założenia, a to dlatego, że mają przeogromną dziurę na kolanie, ale bardzo spodobały mi się na stronie i wiecie, musiałam je <laughs> zamówić, po prostu musiałam je zamówić i pomyślałam, że też Wam je pokażę. Są w rozmiarze trzydzieści sześć, kosztowały chyba sto trzydzieści dziewięć złotych, tutaj niestety nie ma ceny. Leżą na mnie całkiem dobrze, natomiast myślę, że mogłabym się pokusić o rozmiar trzydzieści cztery, no bo mam tu niestety taki całkiem spory luz. Ogólnie są to spodnie określane przez producenta jako jeansy z niskim stanem, także to już jest coś innego, nowość. Wszystkie poprzednie, które mierzyłam, miały wysoki stan, a nawet w sumie taki, wiecie, bardzo wysoki stan, sięgający powyżej pępka. Te mają stan, ja bym to określiła jako średni, bo kiedyś nosiłam dżinsy z niskim stanem i nie wyglądały one w ten sposób, tylko były, wiecie, jeszcze <laughs> tak sporo niższe od nich. E, ogólnie ten stan mi się bardzo podoba. Nie sięgają mimo, że wiecie, tutaj e, aż po, po żebra. I tak e, fajnie tutaj się trzymają bioder, pomimo tego, że są za szerokie na mnie, delikatnie. E, ale myślę, że one też powinny być takie, wiecie, trochę opadające, bo to jest taki krój jeansów, taki trochę luzacki. Bardzo mi się podobają te spodnie, mają idealną długość, zobaczcie, idealnie nogawka sięga ziemi, przynajmniej w tych butach, które mają, tak jak przypomnę, około pięć centymetrów podeszwy. Mają też taki gruby, ale bardzo miękki denim i taki bardzo miły w odczuciu. Ładnie tutaj leżą z przodu, z tyłu też nogawka układa się bardzo dobrze. Jeżeli nie szukamy jeansów do pracy, bo do pracy ich raczej przez tą właśnie dziurę nie polecam, to na co dzień po prostu rewelacja. Kolejna para jeansów ze Stradivariusa. Jeszcze mam jedną, także to już są przedostatnie spodnie. Są to jeansy w rozmiarze trzydzieści sześć.
Ceny nie pamiętam, chyba sto trzydzieści dziewięć złotych, tak mi się wydaje, chyba wszystkie tyle kosztowały ze Stradivariusa. Ogólnie muszę przyznać, że podobają mi się te dżinsy. Leżą naprawdę tutaj w pasie idealnie, w biodrach też. Tak jakby szyte na mnie, nie wiem co się dzieje z tyłu. Na pośladkach też jest ok. Materiał jest dość cienki. Nawet bym powiedziała, że to taka, wiecie, taki bawełniany materiał przypominający jeans. Ogólnie długość jest też dobra. Zobaczcie, leżą idealnie do ziemi, także fajnie się układają z przodu buta. Do sportowych butów jak najbardziej na tak. Do pracy też super wybór, bo są, wiecie, w takim ciemnym, niebieskim kolorze i będą tak dość elegancko wyglądać w pracy, jeżeli <laughs> można to powiedzieć o jeansach. Ten cienki materiał też może być całkiem dobrą opcją, jeżeli chodzi o wybór spodni na wiosnę i lato, tak? Przynajmniej nie będą nas, wiecie, przegrzewać. Mam na sobie ostatnie już dżinsy, jakie przygotowałam do dzisiejszego filmu. Są to dżinsy też ze Stradivariusa w rozmiarze trzydzieści sześć. Kosztowały chyba sto trzydzieści dziewięć złotych. Ogólnie uważam, że są bardzo ładne te dżinsy. Bardzo dobrze skrojone, podobnie właśnie jak te poprzednie. Mają też wysoki stan, w pasie leżą idealnie, naprawdę nic bym tutaj nie zmieniła. W biodrach tak samo, układają się bardzo dobrze, mają bardzo dobrą długość. Do takich, zobaczcie, wyższych butów sportowych leżą idealnie do ziemi. Ogólnie minusem może być tych spodni to, że są wykończone na surowo, nie są podłożone, ale te wykończenie dołu też jest takie, wiecie, ciekawe, tak jakby były wcześniej podłożone i ktoś je odwinął. Fajna opcja, ładnie to bardzo wygląda i wiecie, dodaje jakiejś takiej energii dla tych spodni. Nie są na pewno nudne. E, ogólnie nogawki się układają bardzo ładnie, z tyłu też leżą dobrze. Ja uważam, że takie spodnie spokojnie można byłoby sobie zachować, mi się one podobają. E, ogólnie do pracy myślę, że też mogłyby być, jeżeli by, wiecie, poobcinać te wszystkie nitki na dole, to jak najbardziej na tak, można je nosić do butów na obcasie i wtedy będą, wiecie, tak robić taką fajną stylizację. Muszę przyznać, że Stradivarius w tym roku wyprodukował chyba trochę lepsze spodnie niż w zeszłym roku, ponieważ w zeszłym roku też szukałam takich spodni i wszystkie Spodnie, które mierzyłam, falowały mi się tutaj w okolicy kolana. Strasznie mi się to nie podobało. Natomiast w tych spodniach już nie ma tego efektu, więc tutaj jak najbardziej na plus. Krój się trochę zmienił i bardzo mi się to podoba. Ogólnie te spodnie, które mam na sobie, są wykonane też z takiego bardzo miękkiego i cienkiego jeansu. Więc jeżeli szukacie cienkich spodni na wiosnę i lato, to te jak najbardziej mogę Wam polecić, bo są bardzo przyjemne, miłe i mimo że tutaj leżą idealnie, to nie uciskają mnie, kiedy w nich siadam, także można naprawdę spokojnie długo w nich chodzić, a także długo siedzieć, bo nie zawsze przecież możemy chodzić. W pracy często, pracę często wykonujemy na siedząco. Na zakończenie chciałabym troszeczkę podsumować moje zakupy. Ogólnie najbardziej podobały mi się, myślę, że spodnie z Zary, te palazzo, najszersze. Skradły moje serce, ponieważ są oryginalne, są widoczne, są jakieś i ja właśnie takie spodnie lubię. Na drugim miejscu postawiłabym te spodnie z Zary najjaśniejsze, które tak tutaj, wiecie, na mnie bardzo ładnie z góry leżały. Na trzecim miejscu ogólnie wybrałabym spodnie te ze Stradivariusa. Są to bardzo fajne spodnie i muszę przyznać, że w nich akurat nic nie musiałabym zmieniać, więc jak najbardziej na plus. Poza konkursem są spodnie z dziurą na kolanie, które totalnie skradły moje serce i nie wiem, chyba je sobie po prostu <laughs> zostawię. Natomiast do następnego odcinka chciałabym przyszykować kilka stylizacji właśnie z wybranymi przeze mnie spodniami, żebyście zobaczyły, jak takie spodnie stylizować. Jeżeli podobał Wam się odcinek, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, dajcie znać w komentarzu, w których spodniach podobała Wam się najbardziej i które byście sobie same kupiły. Także widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Pa, pa!